Hejka, hej, tu Jakub S. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę tutaj nowy magazyn LEGO Star Wars. Jest to ósmy na ten rok i tutaj będzie jako prezent minifigurka klona specjalisty z 501 Legionu. Okej, tutaj musimy sobie zacząć od tego, że tutaj tło tutaj za tym kapitanem Rexem mega mi się kojarzy tutaj z Ahsoką Tano, z tym tutaj plakatem jej. Także moim zdaniem to chyba jest takie tutaj właśnie nawiązanie do tego, ponieważ sam kapitan Rex pojawił się właśnie w tym serialu. No dobrze, no to co, przechodzimy już do tego magazynu. Tutaj mamy reklamę magazynu LEGO Minecraft oraz spis treści oraz komiks. Komiks tutaj też jest Anakin Skywalker właśnie w nim oraz Obi-Wan Kenobi. No i kiedy ten komiks się tutaj skończył, no to tutaj mamy plakat na podstawie epizodu trzeciego, ponieważ tak jak wam właśnie powiedziałem ostatnio, to właśnie ostatnio był epizod drugi, wcześniej był epizod pierwszy, no i teraz właśnie mamy epizod trzeci. Tutaj gdzieś jeszcze będzie logo tutaj tego 25 lat LEGO Star Wars, o właśnie jest tutaj, to jeszcze jest tak, zobaczcie ile pełno klonów. Tak, no i tutaj mamy jeszcze plakat z generałem Grievousem, też bardzo fajny plakat. Tutaj mamy taką fajną rzecz, ponieważ tutaj możemy sobie tutaj domalować, dorysować komiks tutaj, żeby zrobić tutaj takie zakończenia, więc bardzo to jest fajne. Tutaj mamy jakąś grę, a tutaj kolejne zadania. Tutaj mamy troszeczkę informacji o tutaj właśnie dzisiejszym prezencie oraz tutaj komiks na podstawie tego prezentu. No i w tym komiksie również mamy tutaj kapitana Rexa, więc tutaj też fajnie, że on jest. Tutaj mamy wasze prace oraz tutaj też jest Rey, a tutaj mamy reklamę. No i już 26 lipca pojawi się Sabine w nowym magazynie. No i tutaj jeszcze mamy reklamę magazynu Pokémon. Tu jeszcze mamy reklamę magazynu, znaczy w sumie to już nie magazynu, tylko tutaj zestawu Lego Ninjago. Ok, to teraz przechodzimy do prezentów. Ok, no to ta figurka prezentuje się właśnie w następujący sposób. Jest ona właśnie bardzo moim zdaniem fajną figurką. Tutaj właśnie ma ten taki tutaj właśnie element, który możemy tak sobie podnosić. Także tutaj tak to się prezentuje. Mam tutaj jeszcze taką broń, proszę bardzo, taką tutaj mogę Wam też ją tutaj odczepić i tutaj ją zobaczyć tak dokładniej. Ok. Także to się prezentuje tak, tutaj właśnie takich dwóch elementów, a jeżeli chodzi o twarz, to prezentuje się to właśnie w ten sposób, czyli w sumie taka w sumie no, klasyczna twarz klona, w sumie już od dłuższego czasu. No a kartą, którą tutaj dostajemy, jest właśnie Jango Fett, a z tyłu w ogóle nawet jest logo właśnie tutaj tego 25 lat LEGO Star Wars. Okej, no to to wszystko w tym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!